Z jakimi grami kojarzą Wam się święta? Zróbmy sobie mały przegląd gier, które wprawią nas w świąteczny klimat. U mnie zdecydowanie takim tytułem jest Wiedźmin trzy, a że ostatnio wyszła aktualizacja z nowym questem i poprawioną grafiką, to chętnie wrócę do tego świata i jeszcze raz przeżyję przygody Geralta i jego ekipy. Zwłaszcza jedna misja, w której podróżujemy przez różne światy, aż w końcu trafiamy do krainy zniszczonej przez białe zimno, wprawia mnie w świąteczny nastrój, bo idealnie opisuje sytuację, jaka miała miejsce za moim oknem jeszcze kilka dni temu. Jazz Jackrabbit i świąteczne mapy. Gra wyszła w okresie zimowym, stąd też pomysł twórców, żeby akcję tej kultowej platformówki osadzić właśnie w scenerii typowej dla świąt Bożego Narodzenia. Mamy więc wszystko, co potrzebujemy, żeby poczuć magiczny klimat. Prezenty, choinki i lukrowane pierniki. Nastrój podbijają dodatkowo covery popularnych świątecznych hitów w trochę innym wydaniu. Z nowszych produkcji, ale również kojarzących się ze świętami jest Spider-Man, gdzie bujamy się na pajęczynie po białym od śniegu Nowym Jorku. Miles, nastolatek, w którego się wcielamy, co prawda nie zazna spokoju w święta, bo musi zastąpić Petera i zadbać o mieszkańców miasta. Ale za to my możemy rozsiąść się wygodnie i odpocząć podczas kopania tyłków naszych przeciwników w bardzo widowiskowy sposób. Są też gry, które nie traktują stricte o świętach, ale zawsze w tym okresie twórcy dodają różne aktywności z nimi związane. Na przykład w World of Warcraft mamy specjalne misje, z których dropią fajne świąteczne itemki. W Fortnite i Apexie oczywiście można zdobyć skiny, dodatkowo w Apexie jeździ świąteczny pociąg. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam zdrowych i spokojnych świąt. Ja dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!